Jeżeli pan mówi o przeszkoleniu z czołgu posowieckiego na czołg typu generacji Abrams Leopard, 10 tygodni szkoleniowych w zupełności wystarczy. Jeżeli zintensyfikujemy szkolenie oczywiście kosztem instruktorów, kosztem czasu, kosztem naszych weekendów, możemy w 5 tygodni przeszkolić taką załogę z jednego sprzętu starszego na sprzęt nowej generacji. Myślę, że bardzo łatwo jest przejść ze sprzętu posowieckiego na sprzęt nowszej generacji. Nie robi to żadnej większej różnicy, ponieważ jest wtedy tylko kwestia wyszkolenia kierowców działonowych. Zasady prowadzenia ognia są takie same nawet na tym czołgu czy na tym.
Na symulatorach mamy tą wygodę, że najpierw przygotowujemy kursanta szkolonego do funkcji, którą będzie miał wykonywać na prawidłowym sprzęcie, na którym będzie się musiał poruszać. I tutaj, jeśli chodzi o symulatory, mamy bardzo większą kontrolę pod bezpieczeństwo i higienę pracy, za czym wprowadzimy żołnierza do czołgu, który waży 60 ton. Mogę porównać do takiego czegoś jak mając nowego Fiata 126P, a mając używanego Mercedesa. Łatwiej i wygodniej jeździ się używanym Mercedesem niż nowym Fiatem 126P.